W Ojcu Chrzestnym pada zdanie o propozycji nie do odrzucenia. Proszę Państwa, ja dostałam taką propozycję i postanowiłam ją przyjąć e, i informuję, że od pierwszego października jestem w zespole programu Pierwszego Polskiego Radia, czyli nadawcy publicznego w Polsce. I bardzo się cieszę, że będę mogła z grupą fachowców odbudowywać prestiż mediów publicznych. To wielka sprawa, to super propozycja, bardzo się z niej cieszę, jest bardzo inspirująca i bardzo kreatywna. Kiedy będę i co będę robiła? Informacje będą się pojawiały wkrótce tutaj na moich profilach w mediach społecznościowych i na profilu Polskiego Radia. Na razie informuję o tym, że tam będziecie mogli mnie słuchać. Oczywiście będziecie mogli mnie też słuchać w podcastach Pierwsza Młodość i Miesiączka, bo one będą cały czas robione. Będę bardziej obecna na Patronite niż do tej pory. To też jest decyzja, którą podjęłam parę dobrych tygodni temu. No bo jak wielokrotnie pisałam w moich mediach społecznościowych, poziom chamstwa i patologii jest już taki, że po prostu ręce i nogi opadają i czasami mam jedynie ochotę zacytować Marię Czubaszek. To jest ten plemnik, który wygrał. W związku z tym więcej będzie mnie na Patronite. Oprócz tego też oczywiście zostaje Kanal Plus i aktualności filmowe, bo uwielbiam rozmawiać z twórcami polskiego kina o ich robocie, ale przede wszystkim z dniem pierwszego października przechodzę do programu Pierwszego Polskiego Radia i bardzo się cieszę z bardzo wielu powodów, także prywatnych, historycznych, że tak powiem, genealogicznych, że tam będę i że będę w tym budynku i że będę mogła robić dla Was, myślę, bardzo fajne rzeczy. A więc, proszę Państwa, do usłyszenia w programie pierwszym Polskiego Radia.